Dobra, kochani, relacji z Hrebenne ciąg dalszy. Teraz już przeszliśmy na samo przejście. Tam jest przejście pogranicznicy. Tutaj czekają autokary. No i ciężarówki ukraińskie, żeby wjechać wrócić do domu. Tu są punkty pomocy, czyli są ciuchy, tam jest jedzenie, ciepła zupa, ciepła herbata. To jest taki punkt, my to określamy, pierwszej pomocy. Tutaj państwo zbierają różne rzeczy, opatrunki, leki, które będą celnicy potem przeniosą na stronę ukraińską, bądź nie celnicy, ale na przykład polska grupa humanitarna. No generalnie ruch jest duży. Co jakiś czas podjeżdżają autokary, też czasami przejeżdżają samochody prywatne na ukraińskich tablicach. Zdarzyły się, ja widziałem może ze dwa polskie, ale bardzo jakby powoli to idzie, w sensie wiemy, że tam jest ogromna kolejka po drugiej stronie. Natomiast no tutaj wszystko, co się pojawia, leci dalej, pojedzie dalej. <clears throat> Jest koordynator, który mówi po ukraińsku, więc ogłasza, czyli jeżeli na przykład ktoś ma, jest transport, przyjeżdżają ludzie, którzy mogą zabrać kogoś, no to o, jest pan koordynator, no to komunikujemy, tak? My z Danką i Benkiem chodzimy i, że tak powiem, szukamy ludziom transportu, pokazujemy, co gdzie jest, jak trzeba, załatwiamy mieszkania, bądź ludzi, którzy mogą przytrzymać. O, tam gdzieś jest Benek, no, też z kolejną grupą ludzi rozmawia. Jest bardzo dużo ludzi tutaj, którzy chcą pomóc. Przed chwilą na przykład wysłaliśmy czteroosobową rodzinę, czyli babcię z wnuczką i dwoma koleżankami nastoletnimi do Warszawy. Także no dzieje się, cały czas się dzieje, jest ruch. No i robimy, co możemy. Czekamy też na kontakt ludzi, którzy jadą na Korczową z psami i kotami. Jak tylko dostaniemy sygnał, że są na granicy albo dojeżdżają do granicy, to przemieścimy się na Korczową, żeby zabezpieczyć te zwierzaki. Także będziemy Was informować. No wybaczcie, że nie za często wrzucamy informacje, ale po prostu jest tu młyn. Trzymajcie się, dziękujemy serdecznie za wszystko.